Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody that everybody's.
Cześć, witam was bardzo serdecznie i pozdrawiam z gry Resident Evil siedem Biohazard. Kto wie, czy to nie jest już może nasz ostatni odcinek, a na pewno jeden z ostatnich, zatem zapraszam was do oglądania. Chemikalia. Może będziemy mieli okazję wytworzyć jeszcze jakąś broń, amunicję. Może Mia będzie miała taką sposobność, żeby postrzelać. To mi, kurczę, wygląda bardziej na główną ścieżkę. Niszcz murk ork na... Takie nieczytelne, nieczytelne to. Umieść próbkę w zbiorniku. My nie możemy nic tutaj zrobić. Czekajcie, jak to na mapie... Kurde, nie, dobra, do tej windy najpierw wchodzimy. Możemy udać się na górę. Tu nie możemy tego otworzyć. Tam będzie z pewnością nam jakiś klucz potrzebny. Kurde, czy dobrze robimy idąc tu na górę? Tego nie wiem w tym momencie. Strasznie wysoko. Hmm. Nie jestem przekonany, czy bym chciał tu schodzić. Słuchajcie, zejdźmy na dół, cofniemy się, jednak to był zły wybór. Pójdziemy dalej tamtą ścieżką na piętrze, bo jeżeli byśmy tu zeskoczyli, mam wrażenie, że nie będzie odwrotu od tej decyzji. Chociaż słuchajcie, przecież powinniśmy ten włas móc jakoś otworzyć.
Amunicja. Chemikalia. Czyli jest szansa, że otrzymamy jakąś broń. Do czego to jest amunicja? Do pistoletu maszynowego. Hmm. Jakbyśmy znaleźli tutaj ten pistolet maszynowy. A, tu będzie potrzebny nam wytrych. Sporo, sporo tych materiałów tutaj na start. To dopiero zaczyna się ta rozgrywka Mią. A, dobra, tu te chemikalia trzeba mieć. Dobra. Dobra, wszystko jasne. Wyjaśniło się nam, że musimy udać się tam na górę jednak, ale dobrze, że się tu cofnęliśmy po te materiały wszystkie. Z pewnością nam się przydadzą. Dobra, tu nic więcej. Dobra, zeskakujemy tutaj na dół.
Maybe it still works.
Okej.
Ethan. I hope I make it in time. Okay. Bottom level.
O cholera.
Stop it, Evelyn!
Dobre to było.
Fucking hallucinations. Where is she?
Gdzie ona jest? Może lepiej nie wiedzieć. Jak to wygląda na mapie? Dobra, to jest to samo piętro. Tu widzimy, że trzeba użyć... Dobra, to jest to piętro. Tu wytrych. Dobra, sporo rzeczy do ogarnięcia. Ale fajnie ten wrak statku tutaj wygląda.
Proch strzelniczy, dobrze. I teraz pytanie, tutaj czy tam? Tu przejdziemy sobie, co? Tu chyba wszystko? Chyba tak. Lepiej by było generalnie, gdyby się okazało, że któreś z drzwi są zamknięte mimo wszystko. Dużo materiałów gra nam daje. Okej, to jest to półpiętro. W razie co będziemy mogli tu zejść na dół. Odblokujmy sobie te drzwi, gdyby trzeba było gdzieś tutaj uciekać przed jakimś niebezpieczeństwem. Kajuta kapitana. No i tu jest broń maszynowa, czyli trzeba znaleźć jakiś klucz. Klucz krzyżowy. Mapa statku. Nie sądzę, żeby klucz krzyżowy tutaj pasował, nie? To raczej nie. To raczej jest potrzebne, żeby zejść tam na dół z tej windy. Tą klapę otworzyć. Ale klucz kapitana, skąd my byśmy mogli go dorwać? Hmm. Tu nie przejdziemy. Tu nie przejdziemy. Nie chciałbym czegoś tutaj ominąć. Pytanie, czy tu nigdzie tego klucza nie ma kapitana. Jak nie, to generalnie będziemy musieli się cofnąć. Nic nie widzę takiego. Spray do tablicy. Rozumiem, aha, ale tu jeszcze, czekajcie. Tędy możemy przejść. Nie, no dobra, tu jest ta kajuta kapitana. Tu jeszcze, tam na dół też nie przejdziemy, tam są te drzwi oznaczone jako zablokowane. No dobra, schodzimy na dół. Tylko czy to będzie dobry wybór, że tutaj otworzymy to sobie kluczem? Jest drabina. Jest droga powrotu.
Louis. Kabel jest spalony, mieliśmy zapasowy, ale zużyliśmy go do naprawy w ambulatorium na trzecim poziomie. Musisz poprosić o niego doktora. Potrzebuję mnie w maszynowni numer dwa, ale nie mogę zejść, dopóki nie naprawimy usterki. Dobra, jest nóż. Jest nóż. Bezpieczne pomieszczenie tutaj, ale to trochę za szybko, żeby kończyć ten odcinek. Już patrzę, gdzie nasze zapisy daleko, już tyle tych zapisów porobiliśmy w tej serii. Czy ja coś mam w skrzyni? Zdecydowanie nie i wszystko chcę mieć przy sobie. Tak, zróbmy. Dobra, i pistolet by był pod dwójeczką. A, go już tu nie ma. A gdzie my teraz się znajdujemy? Czekajcie, najpierw na górę. cztery F. Aha, dobra, ale tu są i tak zablokowane, nie? Te drzwi. Tu jeszcze jest to półpiętro? Cholera, idzie się zgubić. Ochrona S. Sterownia. Dobra, jesteśmy tutaj. Wszystko powoli się nam tutaj układa w jedną całość, przynajmniej z tymi ścieżkami. Dobra. Aha. Dobra. I pod trójeczką bomby. Spójrzmy sobie na mapę. Jadalnia, pokój socjalny. Zamknij te drzwi.
Nie, no z nimi inaczej byśmy sobie nie poradzili, ja myślę. Ważne, żeby jak najszybciej zdobyć ten klucz kapitana. Save. Nie można otworzyć. Do przewidzenia to było. Ciekawe, co tu z tym jest za zagadka. Jak to powinno być ustawione? Czy to otwiera ten safe? Tak. To jest połączone tutaj. I tutaj. Zielone u góry. Niebieskie z le... fioletowe. Otworzyło się, dobra. Kwas, kwas, dobra. Kwas dobry jest. Będziemy mogli otworzyć przez to pomieszczenia. Pierwsze mieliśmy tutaj pokój rekreacyjny. To tam może być kapitan tak naprawdę. Mógł być, przebywać i stamtąd klucz byśmy... Dobra, i gdzie jest ten pokój? On jest... Dobra, nie na tym piętrze, ale tu możemy przejść. Nie obracam się, nie, nie ma szans. O kurwa, tu jeszcze chyba gorzej. Wytrych. Też gdzieś mieliśmy wytrych. Tam jest laleczka, ale jak ja ją rozwalę? Bez broni nie ma szans, słuchajcie. Ja powinienem mieć już tą broń, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. On tu teraz będzie stał. Ja mogę przejść na wprost schodami na górę. W dobrą stronę? Tak, w dobrą lecimy.
Złota zasada w horrorach: nie obracaj się za siebie. Dobra, i na tym piętrze chyba było to pomieszczenie rekreacyjne. Czy dobrze kojarzę? Tak. Tu, tu, tu i do sterowni. Tu będziemy mogli skorzystać z wytrychu. Bardzo ładnie. Starożytna moneta, czyli będziemy musieli mieć okazję cofnąć się jeszcze do naszej przyczepy. Ekstra. Papa. Tego nożem bym nie załatwił przecież. Eee, tu. Gdzie my się teraz znajdujemy? W którym pomieszczeniu my teraz jesteśmy? Ambulatorium. A to była łazienka z prysznicami. No co, tu by nic... Czy my tutaj powinniśmy się znaleźć? Chyba nie. Podejdź... Ajajaj.
Pat? Kurde. Dobra, my od razu wytwarzamy sobie jedną apteczkę, nawet dwie. Mamy jeszcze chemikalia zioło w razie co, ale no tutaj to już było bez przelewek. Ale nie wydaje mi się, żebyśmy mieli tu przyjść tylko po to, żeby go zabić. Coś musi być istotnego. Kabel. Przewód właściwie, nie? To chyba. Dobra, gdzie ten przewód był do naprawy? W windzie, nie? Kabel zasilania. Dobra, on był nam potrzebny. Tutaj rzekomo powinniśmy mieć te drzwi. Ja przed tym potworem nie mogłem ich otworzyć. Nadal ich nie mogę. No dobra. Skoro się nie da, gro, to nie. Dobrze, że pchnęliśmy całość do przodu jakoś. Gdybyśmy mieli możliwość tu przejść, ale może od tamtej możemy otworzyć. Zaraz sobie to ogarniemy. Aha, ja już nie mam bomb. No ciekawie. Z samym nożem to sobie tu nie powojujemy. To są te drzwi, prawda? Mhm. Się nie da otworzyć zwyczajnie. No szkoda, szkoda. Szkoda, szkoda, że ich się nie da otworzyć. Dobra, możemy się cofnąć tutaj. I gdzie pokój ochrony byśmy mieli zahaczyć? Nie sądzę. Nie sądzę. Najbardziej chciałbym mieć ten klucz, nie? Do pokoju kapitana. Tam, gdzie jest broń schowana. Widzimy ją. Hm. Dobra, idziemy z tym przewodem może. Przewód był na dole? Na dole chyba. A, tu.
Dobra, ale tu jeszcze jakiegoś bezpiecznika potrzebujemy, czy coś w tym rodzaju. Zobaczmy, jak to wygląda na tym piętrze. Każdy z pokoi w teorii zwiedziliśmy oprócz sypialni, która jest tu na prawo, tak? Jeszcze się upewnię. A tu prawo, nie? Ładne prawo. Bomba, bombowo. Klucz do szafki kapitana. To jest dokładnie to, czego szukaliśmy. Klucz do szafki kapitana. Jeszcze sypialnię możemy ogarnąć obok. Chyba że ktoś nas tu zaskoczy. Dokładnie. szesnaście lat od czasu koszmaru w Raccoon City. Ocalali wciąż cierpią. Dobra, proch strzelniczy, czyli można uznać, że było warto chyba tu przyjść. Dobra, teraz gdzie jest ten pokój rekreacyjny? Jeszcze byśmy mogli otworzyć biuro. Teraz nie pamiętam zbytnio, gdzie był, bo był pokój kapitan, kapitana. Gdzieś na górze. Pokój gościnny, strefa relaksu. Mostek, kajuta kapitana, czyli dobra, na górę powinniśmy się udać. Dobra. Musimy zdobyć koniecznie tą broń, to jest mega ważne dla nas. Dobra, drabiną do góry. Wtedy jeszcze wyżej, tak, drabiną i będziemy mieli mostek, aby zdobyć broń od kapitana. Czyli jednak jeszcze przyjdzie nam spędzić w tym tytule sporo czasu, widać. Tutaj mamy wiele rzeczy, jeszcze jakiegoś bezpiecznika do tej windy nam brakuje. Zamykaj te drzwi dokładnie, gro.
E, dobra, ja sobie poustawiam tak jak lubię. O, tak od razu lepiej. Pytanie, czy jak stworzymy amunicja pistoletowa, ulepszona amunicja pistoletowa, a ten jaką ma? Amunicja do pistoletu maszynowego, to pewnie nie będzie ta sama. Dobra, to był jakiś mocniejszy. Czemu ja nie widzę naszego zegarka? Ile ja mam życia? Czemu ja tego nie widzę, drodzy państwo? Czemu tego nie widzę? Dobra, tutaj mamy wszystko ogarnięte. Tak przynajmniej mi się wydaje na ten moment. Te schody to i tak są zablokowane. Czyli co? Pozostaje nam zeskoczenie tutaj. Sprawdźmy sobie dokładnie to piętro jeszcze. Ochrona. Tu też wygląda, że mamy wszystko ogarnięte. Co, ja nie mogę stąd wyjść teraz? Nie, no mogę. Tu jest bezpieczny pokój, tak? Tak, tak. Dobra, tutaj mamy bezpieczny pokój. Ja myślę, że w tym momencie będziemy się żegnać w tym odcinku. Trochę tutaj nam pozostało do rozwikłania. Jakiś bezpiecznik trzeba znaleźć jeszcze do tej windy. Wtedy zjedziemy na dół i uratujemy Ethana. Dzięki za oglądanie. Cześć.